Ale jeszcze bym wam prosiła, abyście zajrzeli na moją ściankę i polajkowaliby mi tam kilka rzeczy. Na przykład prefabrykaty, światy. Często robię nowe, możecie śledzić moją ściankę, ale was nie zmuszam, aby was nie męczyć tym. I bardzo mi byłoby miło, ale wiem, że wy też macie swój czas i oczywiście jak poprosicie mnie o coś, to oczywiście wam to zrobię, ale bardzo by mi było miło, gdybyście wy też mi coś dali, bo... Dobrze, myślę, że możemy zaczynać. Tam u góry w rogu mamy napis więcej i na tym więcej właśnie sobie wchodzimy i na dole u rogu tym razem jest wyloguj. I takie drzwiczki są. To wychodzimy na punkcik, że tak, potem jest, czy jesteś pewien, czy chcesz się wylogować. I tak. I wchodzimy sobie tutaj na anuluj, które jest tu. No i obok OK jest anuluj, to sobie wchodzimy i na zaloguj to jest właśnie to, że się tu loguje na te konta, ale my wchodzimy na nowy użytkownik, bo będziemy w końcu robić nowe konto. I najpierw dajemy nick, wymyślimy sobie jakiś taki, aby wam się podobał, bo potem do końca będziecie taki już mieć. Ja na przykład dam Azores YouTube. I teraz dajemy hasło, nie patrzcie na nie. Dobrze, muszę jakieś sobie wymyślić. Widzicie. I oczekiwanie na recept. <laughs> I tutaj dostajemy na górze zadanie. Zadanie to jest wybierz wszystkie kwadraty z sygnalizacją świetlną. Musicie zaznaczyć, bo jak wam nie zaznaczę, to pomyślą, że jesteście robotem i wam tego nie uznają. No tutaj jakieś zaznaczyłam, ale nie wiem, czy ta kreska też się liczy. I zweryfikuj. I mi się nie udało i spróbuję ponownie. Ale nie możecie dużo razy nie zrobić, nie możecie byle jak, bo pomyślą, że jesteście robotem i wam wyskakuje taka informacja. Niestety nie jesteśmy pewni, czy nie jesteś robotem. Do widzenia. Dobrze, już mamy tu tworzenie konta. I teraz zrobimy sobie Blockstar. Mamy tu takiego ludzika, który, no powiem, niezbyt mi się podoba. No ten może być. I zmieniamy sobie tutaj kolory. Oczywiście te skinki są wszystkie zrobione z podstawowego, bo to BlockStar Planet zrobiło. A z innych nie robią, ponieważ jak ktoś nie ma, bo początkuje, to wiadomo, skąd ma mieć. Dobra, zrobimy sobie tutaj takie No dobrze. Jeszcze teraz butki sobie zmienimy. To nie pasuje do tego skinka. No te mogą być. Tutaj damy sobie białe, a tutaj granatowe. Dobrze. Wchodzimy na zatwierdź i zapisywaniem i wchodzimy do tego tutaj oto portalu i będziemy przechodzić do świata instrukcji. I tutaj stoi już Dex. Ciekawe, gdzie jest Azores YouTube. I wykrzykniki. Jak coś, to Dex to jest zaprojektowana przez BlockStar Planet postać. I tutaj wszyscy czekają na nas w Nexusie. Tam jest portal do Nexusa, ale na razie jesteśmy w świecie instrukcji. Ona tutaj pisze czas na nas, chodź ze mną. I tutaj nam się pojawiły takie rzeczy jak do ruszania się i skok. Możemy się rozejrzeć, tak? Tutaj pokazuję. I patrzymy. Tam na górze jest przycisk pomiń prowadzenie. Jeśli robicie pierwszy raz, to lepiej nie pomijajcie, bo tutaj one was uczą. Jeśli chcecie pominąć, to idziecie na zatwierdź. No ale na razie pokażemy dla tych, którzy nie potrafią. Zbieramy wszystkie monetki, ponieważ potem będzie to dla was ważne. I tutaj dostajemy zadanie przeskocz tutaj. No to tym przyciskiem, które tutaj rączka nam pokazuje, robimy na przeskocz tutaj i skaczemy. A teraz jeszcze raz mamy, ale zrobimy teraz podwójny skok. Tak jak nam każe Dex zrobić. I tu jest trampolina, ale mamy zrobić podwójny skok. Super wam się udało, myślę. Tak przez ekran widzę. Dobrze. I tutaj udało ci się, Azores YouTube. Jesteś gotowa na Nexus. Przejdź przez ten portal. I w tym portarze dołączymy do wszystkich graczy z Nexusa. I tutaj jesteśmy. Za chwilę wam wyjdzie. O, na razie jesteśmy sezon 11, więc tak wygląda Nexus sezonu 11 dla zainteresowanych. I tu Nexus. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Nie zapomnijcie o tych łapce w górze i bardzo pozdrawiam Aiszę Kornę, Tapka Dawcę i Ozon 13. I mam nadzieję, że się nie możecie doczekać. Dziękuję.